Hold up.
Hej, hej, cześć, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. E, I tak jakby pierwszym odcinkiem naszej nowej serii Minecrafta Survivala w trybie hardcore. A dlaczego tak jakby pierwszym? Ponieważ pierwszy takowy niby już był, aczkolwiek podczas nagrywania tego odcinka nie zorientowałem się, że miałem wyłączony mikrofon i dopiero podczas nagry- montowania, montowania tego filmiku się o tym zorientowałem i no, nieco smutno mi było, bo jed- jednak raczej chyba dobrze był nagrany. Faj- fajnie mi się mówiło z początku, ale no, nagrywać teraz dźwięk do tego uznałem, że no będzie głupio, dlatego że no nie odtworzyłbym tych wszystkich emocji, które tam nam towarzyszyły. Ale pokrótce wam tam opowiem, co nas takiego spotkało. Otóż na samym starcie, podczas gdy schodziłem do kopalni, już natknęliśmy się na szkieleta, który o mało co nas nie zabił. Tutaj możecie sobie nawet zobaczyć pewien urywek. W dalszej części, gdy już zabiliśmy szkielety, wydobyliśmy troszkę żelaza, zaczęliśmy sobie zbierać jakieś jedzonko na świniakach dzięki naszej zapalniczce. Aby po prostu, aby po prostu no nie ten, nie bawić się w jakieś przepalania i no by to nieco szybciej trwało, bo wiecie, no zna się takie magiczne sposoby, co nie? <laughs> O rany. Nie no, przepraszam za ten śmiech, nie mogę. Ale dobra, no już tak. Dalej co się działo, dalej poszliśmy w zwiedzanie naszego świata, ponieważ uznałem, że chciałem już na pierwszym odcinku pokazać wam, jak wygląda nasz nether, czy jest tam co zwiedzać, czy nie ma. E, no, niestety teraz wam tego nie pokażę, ponieważ no Ta będzie na przyszłe już odcinki, bo no, bo ja tak uważam, tak będzie. Jeszcze przy okazji wcześniej, zanim zrobiliśmy ten nasz portal, spotkałem tutaj taką oto świątynię. Ze świątyni możecie tutaj lud jakiś zobaczyć, co mam w ekwipunku. Jakiś nie za duży, ale zawsze coś fajnie, bo mamy na przykład taki, taką książkę z mocą piątką, co fajnie już może nam w połączeniu z łukiem dać na łatwy sposób, na przykład na farmienie jakichś creeperów, aby po prostu się z nimi nie bawić tak na blisko, tylko z range'a ich bić. No i jeszcze mamy książkę na lojalność, ale tego jeszcze na trójzęba nie mam. No i pewnie długi czas jeszcze go nie będę miał. Ale no, wracając do naszego odcinka, tego co teraz będzie przedstawione na tym. Otóż po pierwsze zapiszę sobie kordy naszego portalu i wrócimy teraz do miejsca, w którym planowałem zacząć, ale raczej nie zacząć, raczej um, no, na stałe się osiedlić, ponieważ miejsce było bardzo ładne, było tak otoczone, była taka czysta polana otoczona pięknymi lasami. No i teraz pasowałoby to znaleźć, no bo jednak fajnie tam to wszystko wyglądało. Ale teraz tak, jest drugi problem, nie pamiętam w jaką stronę to było. Ale pójdźmy od portalu, chyba w tamtą stronę to było, jeśli dobrze kojarzę. Także no, mój drogi widzu, jeśli dotrwałeś do tego momentu, to zachęcam Cię bardzo serdecznie do zlajkowania, zasubskrybowania, jeśli jesteś jeszcze nowy. No i w tym czasie, gdy ja podróżuję do mojego miejsca zamieszkania, możesz wejść również do sekcji komentarzy, daję Ci taką dłuższą nieco chwilkę i mógł napisać jakiś swój komentarz z zadaniem dla mnie. I to właśnie twój, tak może się twój komentarz zostanie wybrany w następnym odcinku, pojawi się tutaj na ekranie i to właśnie twoje zadanie może będę wykonywał. Na razie widzę, że spotkałem wiochę, czyli w tym kierunku. Także no, chyba zajmie dzisiaj mi troszkę szukanie tego, tego. Coś tu mamy ciekawego, nic nie mamy. W sumie łóżka mogę zostawić, bo mi po co. Mam już jedno moje ładne niebieskie. Także olewamy. Mm, tutaj też nic nie ma, tutaj też nic nie będzie. Możemy sobie zebrać troszkę zboża wieśniakom. Pewnie się nie obrażą. Bo czemu by mieli na przykład... O, jeszcze arbuzika mamy. Worf, worf, worf. No i kozak. Zostawię może im troszkę pszenicy. By też nie głodowali.
Mhm. No i pokój na świecie jest. Czy tutaj coś mamy ciekawego? Mamy skrzynkę. Mamy skrzynkę z kamieniem. To sobie weźmiemy. Zawsze to jedno raz więcej w ekwipunku naszym. O, lecimy dalej, zwiedzamy sobie, co tutaj jest. Crafting, crafting już mamy jeden, to po co drugi. Możemy sobie zebrać troszkę jedzonka. Jedzonka nigdy za mało. Oho, nie mamy miejsca. Hmm. To wywalimy to. I zbieramy dalej. I już mamy wszystko. Czy stąd? Biblioteczki na pewno weźmiemy. Biblioteczki to jest coś bardzo użytecznego i fajnego. A przy okazji nieco trudno to znaleźć na początku, chyba że mamy właśnie wioskę. Także już jeśli byśmy gdzieś znaleźli enchant, to mamy lekko mm, sprawę, że tak powiem, ułatwioną. Ponieważ już nie będziemy musieli tyle zbierać tej całej skóry, trzciny, której chyba jeszcze nawet nie znalazłem. Ale no, wszystko z czasem, wszystko z czasem, jak to się mówi. O, zbierzmy jeszcze tutaj, coś mamy skrzyneczkę z chlebkami. Mogę sobie za to. Hmm, tutaj nic. I tutaj też nic nie będzie. No to lecimy dalej, jeszcze zobaczyć, czy coś jest może u wieśniaków. A jeśli nie, to wracamy w dalszą podróż, aby po prostu znaleźć tą moją polankę, na której chciałem zbudować mój piękny dom, moją piękną osadę, moje piękne królestwo, w którym będę mieszkał. <clears throat> A więc teraz tak. Ja nadal nie mam pojęcia, gdzie to jest. Więc na wyczucie musimy pójść w jakimś jednym kierunku. A jeśli nie, to po prostu zrobię zaraz jakieś krótkie cięcie i spotkamy się, jak już będę na miejscu, aby po prostu tak nie błądzić jak jakiś ślepy rycerz po tym świecie. Przy okazji możemy sobie zapisać kordy, aby po prostu wiedzieć, gdzie nasza wioska będzie. Mógł się trejtować z tutejszymi wieśniakami. A więc teraz będzie szybkie cięcie i spotkamy się, jak już będę na miejscu. Także to zaraz. Dobra, witam was wszystkich bardzo serdecznie po tym krótkim cięciu. Jak już widzicie, jesteśmy na miejscu i jeszcze podczas tej drogi znaleźliśmy tutaj naszego konika. Śnieżkę jakąś, cały biały, to będzie Śnieżka. Albo nie. Zostawiam wam W komentarzu możecie napisać, jak chcecie, aby nazywał się ten konik. Najbardziej lajkowana nazwa wygrywa. Także jeszcze raz zapraszam Was oczywiście do skomentowania. Możecie zrobić tak, że w komentarzu napiszecie e, wyzwanie, dwukropek i niżej napiszecie nazwa e, i to będzie wiadomo, że chodzi o nazwę naszego konika, dwukropek i tą nazwę. Także teraz jeszcze raz wszyscy mogą wejść do komentarzy, kto jeszcze tam nie wbił i po prostu zostawić nasz komentarz. A teraz jeszcze pokrótce powiem wam, czemu tutaj chcemy się osiedlać i no myślę, że już będziemy powoli kończyć ten odcinek. Otóż to było nasze miejsce początkowe, gdzie się no, pojawiliśmy i od razu tak w sumie postanowiłem, że tutaj się, no, że tutaj będzie moja baza stała, mój zamek, czy co jeszcze tam sobie postanowię wybudować. Dlatego, że mamy strasznie dużo wolnej przestrzeni tutaj. Mamy tutaj ciemny las, mamy brzozowy las, także dwa materiały, z których bardzo lubię budować. Jeszcze pod spodem mamy oczywiście kobel, z którego też można fajnie jakieś elementy dopasowywać do tego wszystkiego. Także myślę, że tutaj coś fajnego uda nam się, mi się wybudować. I no, aby to no, trwało jak najdłużej oczywiście i aby też wasze komentarze z moimi zadaniami, do, które będę wykonywał oczywiście, miały tutaj jakiś jeszcze swój wygląd, czyli na przykład jeśli ktoś każe mi wybudować na przykład jakąś wielką postać, nie wiem, na przykład jakieś krowy, cleepera, no to tutaj na przykład to będzie mogło stać, czy coś takiego. Ale to oczywiście z czasem, jeszcze na razie takich materiałów nie mam, także no nie zasypujcie mnie takimi trudnymi zadaniami już od samego początku, bo ta seria chyba wtedy by zginęła po trzech dniach. O kurde!